Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Jak już możesz zauważyć, jestem w domu. Podróż minęła może nie tak szybko, może nie tak fajnie, ale minęła, to jest ważne. Miałem w ogóle sytuację, że o 13:05 miała być SKMK. Było napisane, że będzie opóźniona 10 minut, więc poszedłem na inny peron, bo z innego peronu miała być inna SKMK akurat w tym samym czasie, w którym miała przyjechać ta opóźniona. No i przyjechała najpierw ta druga, później ta opóźniona i się okazało, że ta opóźniona odjechała wcześniej. I autentycznie myślałem, że się nie wyrobię na pociąg, ze względu na to, że jeszcze stanęliśmy po prostu, nie wiem, na jakieś chyba 3-4 minuty. Ta druga SKMK była już tak na styk, totalnie na styk. No ale na szczęście udało się dojechać. Tam 2 minuty przed planowanym odjazdem, no ale planowany odjazd później się opóźnił o te 3 minuty, więc chociaż tyle dobrego. I nie musiałem czekać 3 godzin na następny pociąg do domu, ale nie o tym dzisiaj. Wczoraj miejsce miało coś niewyobrażalnego. A dokładnie o co mi chodzi? Nie będę mówił, po prostu Ci to pokażę. Jesteśmy na Discordzie HeyEdu i jesteśmy na HeyEdu Heroes. Tutaj, jak widzisz, to no, już zobaczyłeś, ale są tutaj po prostu takie informacje, że ktoś dostał 20 edu, ktoś tutaj zupgrade'ował swój level i żeby tutaj wszystko wyjaśnić. Zapamiętaj to proszę. Markus zupgrade'ował swój level na poziom 12. To nie jest byle co, to naprawdę nie jest byle co, to jest kawał historii, to trzeba gdzieś zapisać, trzeba to uwiecznić, bo jest to pierwsza osoba, która przebiła barierę 12 poziomu. HeyEdu działa mniej więcej około rok czasu. To, że ktoś, nawet nie taki ktoś, Markus, serdecznie pozdrawiam, prawdopodobnie będziesz to oglądał, przebił 12 poziom. Za 2 dni będzie live, za 2 albo za 3, za 2 dni będzie live, gdzie będzie pokazana, nie wiem czy roadmapa, ale będzie parę fajnych nowości, między innymi ze świata HeyEdu. To i to, że przed tym 0202 ktoś przebił, Markus przebił barierę 12 poziomu, jest to coś fenomenalnego, nawet nie mogę się wysłowić. Tu możesz zobaczyć nawet, jak Markus pisze say what? Coraz bliżej 99 poziomu. No, tam dalej fajna konwersacja się zrobiła z tego, ale naprawdę 12 poziom, jedyna osoba z prawie 700 osób, która ma poziom 12. Tutaj jeszcze jest Markus, poziom 12, Markus. No i jak zejdziemy sobie dalej, to widać poziom 10, 9, Tutaj poziom 8, jeszcze niżej 7, tutaj poziom 6 i na poziomie 6 jest parę fajnych osób, między innymi jestem ja. Ale tak to właśnie się prezentuje. Najwięcej chyba właśnie jest na poziomie 5 i 4, z tego co mi się wydaje. Nie chcę za bardzo przedłużać, ale teraz idę zrobić stronę właśnie dla Markusa. A będzie to dokładnie landing page jego programu iBalance. Podlinkuję Ci w opisie, jeżeli będzie strona zrobiona, więc jeżeli teraz to oglądasz i nie ma tego w opisie, to znaczy, że strona nie jest jeszcze gotowa i jest w trakcie tworzenia, ale mam nadzieję, że zajdzie maksymalnie 2 dni. Strzelam w jeden, ale maksymalnie 2 sobie daję. Jeszcze jedną rzecz Ci pokażę, tak na szybko, bo właśnie zostało sprawdzone moje zadanie z e-mail copywriting 1, w sensie z pierwszej ścieżki. Aktualnie będąc na poziomie 6 mam 2 razy więcej punktów. Powinienem dostać 450, a dostaję 900 ze względu no właśnie na to, że dostaję tego 2 razy więcej. Ale co jest istotne, Copywriting Fundamentals 5 to musiałem właśnie zrobić te e-mail copywriting 1, żeby mieć dostęp do tego. I to jest istotne, bo za wykonanie poziomu 5 dostanę 14 tysięcy punktów expa. Za poziom pierwszy dostałem 900. Tu dostanę 14 400 z tego co pamiętam. Będzie to dużo. Minęło już trochę czasu, generalnie strona jest, nie jest skończona, jest w trakcie pracy i wygląda mniej więcej w ten sposób. Bardzo mi się podoba to, że twórz nawyki i balans. Naprawdę jakby nazwa i balans gra tutaj kluczową rolę. Nie wiem, czy tak to zostanie, ale mi się strasznie podoba. Poza tym fajna grafika, jakby serio spoko. I 6 obszarów życia, tu będzie wszystko poprawione, tutaj niżej też będą te rzeczy popoprawiane. Tutaj wpadłem na fajny pomysł, aby były właśnie nawyki, które zbudujesz tutaj. Trenuj swoją mentalność, opis, tutaj coś innego, opis, coś innego, opis, coś innego, opis. Tylko tak jak tutaj te pierwsze 3 wyglądają jeszcze spoko, tak jak się zejdzie niżej, to to już nie wygląda spoko. No ale tak to właśnie wychodzi, jeżeli buduje się stronę na builderze GetResponse. Wolę dużo bardziej WordPressa i Elementora. Wczoraj był też live ze społeczności DCC o starcie programu od zera do kopii bohatera. Niestety nie byłem na tym live'ie, miałem być i obejrzałem, nie wiem, może z 10 minut, ale musiałem po prostu wyjść, bo tak mnie zacinało, że nie byłem w stanie tego oglądać. I dzisiaj przyszedł mi mail z właśnie tym live'em. Nie miałem czasu go obejrzeć, dlatego zrobię to prawdopodobnie jutro, ale to jeszcze czas pokaże. I jak obejrzę, to Ci opowiem, co tam ciekawego było, bo odpowiadali między innymi na pytania i opowiadali też o tym, co i jak będzie w trakcie tego kursu, w sensie nie kursu, programu. Także ode mnie na dzisiaj będzie to tyle i bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Cześć.